Cześć, z tej strony Bartek, witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Czas na recenzję filmu Strażnicy Galaktyki, część trzecia. Co mi się podobało, co mi się nie podobało, czy warto iść do kina, czy nie warto iść do kina. Najlepsza część Strażników Galaktyki, rozrywka przez wielkie R, emocje jak w parku rozrywki, smutek, radość, śmieszne teksty. W końcu Marvel wrócił do gry po nieudanych Eternalsach, nudnym Ant-Manie i Czarnej Panterze. W końcu, w końcu, w końcu. Wiele rzeczy mi się podobało, realizacyjnych, scenariuszowych, po prostu mógłbym tak wymieniać bez końca. Nie było rzeczy, które mi się nie podobały. Polecam serdecznie ostatnią część Strażników Galaktyki. Są sceny po napisach, są smaczki, które przyczyniają się do tego, że w jakiś sposób będzie kontynuowana ta historia. Oglądać, jeżeli lubicie kino rozrywkowe, nie oglądać, jeżeli lubicie kino artystyczne, dwie sceny po napisach.